Ej, laguje strasznie.
Proszę, no.
A to nie wiem.
Kos musi na... dokręcić neta. Śrubkę w ruderze musisz dokręcić.
Podkręć se router, gościu.
Dobra, weź se mikro.
X D, X D, X D, X D.
Weź se mikro.
Mam rymowankę, musi dokończyć. Leo to pała i wygląda na P.
Eee,
Pewnego siebie gościa.
Leo to...
no właśnie, gościu.
Tak?
Gościu.
Pewnego siebie typa.
Gościu malinowy.
Czy dowódca, co?
Coca-Cola espuma.
Chodź, dawajcie najpierw tego cwela na ziemię przełóżmy.
Coca-Cola. Oj, jest za dużo.
Ale przełóżmy proszę tego cwela.
No czekaj, Coca-Cola espuma. No czekaj, odstawiam kolę. Bo się kurde wykasuje.
No proszę. Ale no proszę, post, proszę. Najlepsze są starsze panie bez zębów.
No, że wrzuciłem tak do tego i się nie rozwali.
Ej, o ja tu mam dużo rzeczy.
Gratuluję.
Dobra, uwaga, wrzucam kielich, zobaczmy, czy doleci.
Au!
Ej! Ale krzyk.
Ale blok.
Ale timing. Ty, dobre, ładnie.
Wrzucam kolejny kielich, uwaga. Dobra. Wrzucam kolejny itemek.
Myślałem, że znowu w niego przywali.
Teraz wchodzi. Teraz wchodzi za trzy.
Nice.
Jest!
Uuu.
Jest! Teraz ja do wózka.
Głowa, głowa, głowa.
Waza, ej! Jan trzeci waza! Ej, ja to wymyśliłem!
Kurwa!
Ja to wymyśliłem!
<laughs> Ty kurwa, ty, ja to wymyśliłem.
Ja to, ej! Ej, Jan trzeci waza, zobaczcie. Jeszcze ja to wymyśliłem.
Jak to do góry leci jeszcze? No kurde.
No, w momencie skoku musisz kucnąć.
Ale się wkur... Okej.
Dupa nie kuca.
Ale się wkurwił.
Uważaj na tamten plemnik.
<laughs> Ale się wkurwił, Leo. X D. Ale można wodę przecież. Dzień dobry.
Tak myślę.
Weźmiecie? Ja pójdę pistolet naładować. Ja nie mogę.
Serio? Jak on zginął?
Tak. No do wody wszedł.
I się...
Oj!
Ja.
Ja pie...
Ja.
Nie, ja...
Nie.
Przepraszam, nie chciałem. To było nieumyślne. Naprawdę.
Gram? Nie.
Nie.
Może jakiś reset? Ja pierdolę, ja pierdolę.
Patrz jaki movement. To jest Bóg.
Ja pierdolę.
To jest Bóg.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Ale movement. Ale porobił dziadygę. Widzieliście to? On jest nim.
Pytanie, czy coś mi się zrespi.
Tam coś stoi, tam jest ten, ten dmuchaj. Nie! O kurwa, on ma jeden H P, nie?
Nie.
Nie, ja dałem mu H P, jestem, ja jest, ja, sklaczowałem.
Ja też mu dałem, ja też mu dałem.
Nie, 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 ja sklaczowałem pierwszy, bo ja mu pierwszy dałem.
Ja, ja, ja wam dałem H P najpierw.
Ja pierwszy, ale ja dałem jemu jakby...
Ja wam dałem H P.
Ja mu dałem, ja mu dałem.
Nie, to ja wam dałem H P.
Ej, dobra, jak macie kapsla, ej, nie, ale nie, nie, nie,
Nie, ja mu pierwszy... Ja wam dałem H P na początku, jak was odrodziłem.
Nie, ja wam dałem H P.
nie, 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 przy,
Nie, nie, ja wam dałem H P.
No to ja wam dałem.
pamiętasz jak ci dawałem H P? Dawałem, ja jeszcze dawałem wcześniej, ja dałem drugiemu. Ja dałem.
Ale porobił.
Sorry.
Ała.
Sorry. Coś to by się przydało.
No.
No dobra.
Adam spadł.
Żartujesz.
<laughs> Nie.
Ej, ej, au! Co jest? A! U, Sigma, Sigma jest! Patrzcie, Sigma!
Gdzie?
O.
Wow.
Ulala.
Oj, sorry.
Ej, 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 bo wpadnę, bo...
Uwaga, uwaga, uwaga.
Nie wiem, ja nie widzę.
Oj.
Oj.
Dobra. Nie! Dobra. Chyba.
Jak się Adam wyłożył?
Eee, no, długa historia generalnie.
No widzisz to.
Kurwa, jeszcze mądrala.
Ty, bo jest mi ten, jest mastermind.
Tak, cię dotyka.
Ona mnie łapie paznokciami. Ona ich nie obcinała przez dwa lata!
Weź o tym.
Nawet więcej. <laughs>
Aaa, krasnale! Się kurwa na mnie rzuciłem. Kurwa, o drzwi się jakieś zaczepiłem, jeba. Nie, o stołek się kurwa zaczepiłem.
Nie, jeden, jeden wybuch i tamten wybuch pchnął drugiego do przodu, który cię zabił.
Ja pierdolę, ta kurwa.